To były czasy, w których, inaczej niż dzisiaj, scenariusze filmowe pisano niezwykle precyzyjnie. Z bardzo prostego powodu. Najdroższym elementem w produkcji filmu w czasie Polski socjalistycznej był koszt kolorowej taśmy filmowej. To był koszt ogromny, bo ta taśma była kupowana za dolary. I stąd <clears throat> w tamtych filmach moralnego niepokoju, w kilku z nich, z nich udało mi się zagrać, obowiązywał taki środowiskowy przelicznik cztery do jednego. Innymi słowy, na jeden metr taśmy, która wchodziła do filmu, cztery mogły zostać stracone, ale nie więcej. To oznaczało, że nie było taśmy na więcej niż dwa duble, prawda? Nie było możliwości robienia czegoś, co się dzisiaj powszechnie robi, że się kręci dziesięć różnych scen, różnych wariantów scen, różnych zakończeń, różnych dynamik i potem dopiero na poziomie montażu filmu wybiera, który rodzaj historii najlepiej do całego filmu pasuje. Wtedy reżyser, i to nie tylko Kieślowskiego dotyczyło, innych reżyserów również, musiał być niezwykle przygotowany, musiał dokładnie wiedzieć, co chce nakręcić, dlaczego i po co. Oczywiście z tym się wiązało również i to, że te sceny próbowało się wielokrotnie. Ten tryb pracy był znacznie bardziej teatralny niż widać to na taśmie. Myśmy musieli dokładnie rzeczy próbować, dokładnie tak jak w teatrze, a potem bardzo starannie udawać, że nigdy w życiu nie było to próbowane, że to się zdarza po raz pierwszy. To nie z głowy brały się scenariusze Kieślowskiego, tylko z oglądania rzeczywistości, z szukania formy, jakiej można by nadać tej rzeczywistości. Kieślowski był niezwykle wrażliwy na to, co, co, co zachodzi tu i teraz. Te, te sceny w jego filmach, one do ostatniej chwili były jeszcze przerabiane. A może mówił nie tak, nie tak, to powiedz to słowo na początku, a tamto na końcu. Nie, to, wiesz co, to słowo trochę jakieś takie sztuczne, zmieńmy je na inne. Nie miał nic przeciwko temu, kiedy aktor improwizował własnym tekstem. Bardzo często prze, prze, przedkładał wersję improwizowaną, bardziej prawdziwą, od jakiejś bardziej literackiej. Był wspaniałym człowiekiem, niezwykle wrażliwym, niezwykle inteligentnym. To była frajda trafiać do Kieślowskiego. Wielka frajda. Pamiętam tę fabułę i oczywiście pamiętam, że ta decyzja tego tytułowego Filipa, którego grał Jurek Stuhr, no była decyzją dramatyczną, prawda? On decydował się jakby na samoograniczenie w tej swojej antysystemowej rewolucji, czego mu z kolei grany przeze mnie Witek, jego młodszy kolega, nie mógł wybaczyć.
To miało wielki sens w tamtym czasie. Film powstawał w siedemdziesiątym dziewiątym roku, jeszcze przed wybuchem Solidarności i myślę, że decydując się na takie rozwiązanie w scenariuszu, Kieślowski, reżyser, szukał jak gdyby granic zdrowego rozsądku w tej postawie bycia antysystemowym. To, to postawa, którą wielu wybitnych i znakomitych twórców tamtego czasu przyjmowało. Proszę pamiętać, że nikt wówczas nie wyobrażał sobie, aby tak zwany mur berliński miał kiedykolwiek za naszego życia runąć. Nikt w ogóle nie śnił o zmianie ustroju. Całe to parcie kultury i nie tylko kultury w celu zmian było parciem reformistycznym. Rewolucja, już zwłaszcza krwawa rewolucja, przysłowiowe wejście ruskich, to była ostatnia rzecz, jakiej ktokolwiek pragnął. I mam wrażenie, że w takim kontekście politycznym ten scenariusz wówczas funkcjonował. Dla mnie tamto rozwiązanie nadal jest sensowne i zgodne z rzeczywistością historyczną. Proszę popatrzeć, co się stało przez następnych dziesięć lat. W sposób mężny przetrwaliśmy upadek powstania, wyczekaliśmy na lepszy moment i dokonaliśmy cudu. Bezkrwawej, niewiarygodnie, niewiarygodnym sukcesem zakończonej rewolucji systemowej. No, jesteśmy przykładem na skalę całego świata. To bardzo różni twórcy, choć ludzie głęboko zaprzyjaźnieni, tak długo, dopóki Kieślowski żył. I bardzo często ze sobą rozmawiający i ze sobą współpracujący. Ale rodowody obu panów są zupełnie różne. Krzysztof Zanussi jest jednak, powiedziałbym, człowiekiem urodzonym z literatury. On te swoje scenariusze pisze, wymyśla. One bardzo często przybierają postać debaty, czy dyskusji, czy starcia jakichś poglądów. Jest trochę tak, jakby, ja wiem, filozoficzne, społeczne czy polityczne problemy Krzysztof, mówimy o Zanussim, zamieniał w formę scenariusza filmowego. Podczas gdy Kieślowski, jak wszyscy wiemy, wyszedł z filmu dokumentalnego, czyli wyszedł od takiego narzędzia, które służy do podglądania rzeczywistości, do porządkowania jej, być może nazywania.